Sześć, zero, sześć, jeden. Spacer po gruzach, tak mogę powiedzieć o drodze na szczyt. A, nigdy po trupach, nigdy jak sługa, ostatni osiedli krzyk.
Dwie płyty w tym roku, jedna złota, druga platynowa. No to jest coś, wyprzedziłeś ikony, polskie ikony. Czy czujesz na sobie taki pręgierz odpowiedzialności bardziej, czy, czy po prostu, nie wiem, kładziesz się spać i myślisz, no, zrobiłem to, co chciałem.
Z jednej strony zrobiłem to, co chciałem, bo to był jakiś tam plan i wszystko było zamierzone, natomiast z drugiej strony tak też czuję jakiś tam bagaż, że tak powiem, odpowiedzialności, bo wiem, do kogo docieram tą muzyką w większości. Aczkolwiek odbiorca starzeje się razem ze mną i wydaje mi się, że ci, którzy gdzieś tam kiedyś zaczęli mnie słuchać, są ze mną do dziś, co przypuszczam przekłada się też na sprzedaż płyt i frekwencję na koncertach. Także to jest fajne. Natomiast y, jeśli chodzi o wyprzedzanie ikon czy coś, no nie wiem, nigdy nie traktowałem właśnie tego jako wyścigu i wiesz, no to się dzieje, ale jak ktoś podchodzi do robienia muzyki, czy do, do, w ogóle do całej tej działalności muzycznej, koncertowej, jak do wyścigu, to prędzej czy później przegra, bo każdy przeminie i jeśli tak do tego podchodzi ktoś, to się z tym nie pogodzi, że po prostu odchodzi.
Ale to się dzieje, po prostu to się dzieje. Mhm.
Pytanie tylko, jak długo będzie trwało to, co się teraz dzieje, tak? I w pewnym stopniu zależy to ode mnie, a w pewnym stopniu zależy to od tych, którzy wchodzą i na nowo tworzą scenę. Także wiesz, ja jestem drugim pokoleniem hip-hopowym, że tak powiem, drugim pokoleniem raperów. Pierwszy, pierwsze pokolenie to było to pokolenie najmocniejsze, które miało, które leciało w radio, leciało w telewizji. Później się to wszystko popsuło, gdzieś tam ten dwa tysiące pierwszy, chyba drugi rok, wielu raperów, z którymi ja, tak jak ty mówisz, miałbym konkurować, no to to są ikony, wiesz o co chodzi, i, bo oni byli pierwsi, oni jakby wynieśli rap z podwórka i z jakiegoś tam slumsu, czy cholera wie skąd, z bloków po prostu do szerszej publiczności to dali. Także ciężko byłoby z nimi konkurować, nawet gdybym chciał, ale y, słuchałem ich płyt i znam to, także jak, w jakiś tam sposób też mieli na mnie wpływ i na to, co robię na pewno i nigdy jakby nie będę temu zaprzeczał. No ale dzisiaj robię swoje i idę.
No właśnie, stronisz od mediów, czy, czy, czy nie? Bo można odnieść takie wrażenie, że delikatnie gdzieś tam nie chcesz, bo tak jak mówisz, oni grali te wszystkie ikony poprzednio, oni grali w radiu, pokazywali się gdzieś tam w telewizji, a z tobą jest trochę inaczej.
Znaczy,
Czy to jest po prostu to, że to dopiero nadejdzie?
wiesz co, a może, może, to, może to nadejdzie, tak jak mówisz, nie wiem, na razie Propozycje jakieś tam raczej częściej odrzucam niż przyjmuję.
Czyli czekasz na propozycję po prostu.
To znaczy czekam, no zdarzają się różne propozycje, nie wiem, na przykład taki występ na Top Trendy, nie jeden by powiedział super, wow, jadę tam.
Mhm.
Ja uznałem, że nie, bo chyba nie do końca moja muzyka tam pasuje po prostu do, do odbiorcy, bo mógłby to być lekki szok dla nich, a nie lubię grać koncertów cenzurowanych, musiałbym dobierać repertuar i w pewien sposób się tam zachowywać. Tak przynajmniej ja to odbieram, no bo wiem, gdzie bym grał i dla kogo i, i co robię, więc żeby nie było jakiegoś tam, kurde, wiesz, szoku, że tak powiem, po <laughs> odsłuchaniu niektórych utworów, a chciałbym grać to, co lubię.
Wolność ważniejsza.
Także zrezygnowałem z tego, aczkolwiek pojawiają się teraz jakieś tam e, propozycje. Na przykład jeśli chodzi o granie utworów e, moich klipów w telewizji, no to nie mam nic przeciwko oczywiście, jeśli ktoś chce, to niech je gra, tylko niech to będzie miało ręce i nogi. Kiedyś S K T V, to już też mówiłem wielokrotnie, gdzieś tam yy, ściągała moje klipy z internetu i puszczali je u siebie, zamiast odezwać się do mnie, to by dostali te klipy w dobrej jakości. Nieważne, teraz jest Hip Hop T V, yy, odezwali się do mnie o współpracę, wysłałem im teledyski, jeśli chcą je puszczać. Słyszałem, nie wiem, nie oglądam telewizji i nawet nie mam tego kanału, bo kiedyś sprawdzałem i w tej mojej tam kablówce tego nie ma. W każdym razie wiem, że to leci gdzieś tam na rotacji, no fajnie, no jeśli chcę to puszczać radio, też fajnie, wiesz, no tylko chciałbym, żeby to było radio profilowane po prostu, wiesz, i widzę mm, pewną taką zależność, że to, co leci w radio, e, często, inaczej jedziesz samochodem i coś leci w radio, znasz kawałek na pamięć, ale nie wiesz, kto to śpiewa.
Mhm.
No i tak po prostu przeważnie jest. To, co jest powerplayem w danym radio, czy tam jakimś R M F Max, czy coś młodzieżowego powiedzmy, no to przeważnie nie wiesz, co to jest w ogóle, ale gdzieś tam sobie to zanucisz. W hip-hopie w Polsce szczególnie jest odwrotnie. <laughs> Mamy swoje, swoje kanały, działamy bez tych większych mediów, a poza tym zmienia się odbiorca, który jest nastawiony na to, że może sobie wybierać to, czego chce słuchać, a nie, nie chce mieć nic narzucanego, tak?
Mhm.
Nie chce, żeby to było narzucane, a radia narzucają, siedzi jakiś człowiek, który wybiera to, czy to pasuje, robią badania.
Mhm.
Niech sobie robią, co chcą, wiesz.
Mhm.
Ja mogę iść swoim, swoim torem i, i robić nawet, nie wiem, tak jak z tą płytą akurat jedynkę na Olisie, czy, czy nie wiem, być pół roku na, na liście najlepiej sprzedających się albumów i, i nie potrzebuję ich do tego.
Mhm.
Ale media też nie mhm. robią nic w kierunku tego, jakby ślepi są na to, jaki hip-hop odnosi sukces w Polsce bez ich pomocy i mam wrażenie, że o, są, nie wiem, obrażeni albo wolą tam pakować w te swoje kukiełki pieniądze, żeby zarobić na tym. Nie wiem, jak to, jak to wszystko funkcjonuje. Natomiast są programy, do których bym nie poszedł, typu Kuba Wojewódzki właśnie, czy coś w ogóle.
No way, nie? Ten żart jest słaby.
No właśnie, mówisz o tym, że, że dużą popularność ma hip-hop. Ty tak samo, no na YouTubie milion wyświetleń. Czy ten fame na ciebie jakoś, no na pewno na ciebie jakoś wpływa, tylko kwestia, jak do tego podchodzisz? Czy w ogóle starasz się od tego odcinać?
No to znaczy nie, nie mogę się od tego, nie mogę się od tego, od tego, wiesz, odciąć tak zupełnie, no bo jakby no robię tą muzykę już od jakiegoś czasu.
Czy to łechce jakoś?
Ten fame nie przyszedł z dnia na dzień, tylko robię to już od dziesięciu lat i właśnie dwudziestego piątego lutego w Arenie będziemy mieli dziesięciolecie
Mhm.
i premierę od razu tej płyty. Natomiast no, jestem do tego jakoś tam przyzwyczajony i mam dystans do tego, tak? To, co powiedziałem na początku, że yy, ogólnie mam tak, tak, taką swoją jakby swoje motto, że żeby nie popadać, że gwarancją sukcesu jest nie popadanie w samozachwyt, wiesz. I dopóki mamy dystans do tego, co robimy, i zawsze może być lepiej po prostu, nie? I w tą stronę i tego się trzymajmy.
Nie możemy nie powiedzieć o płycie Ostatni Krzyk Osiedla. Dlaczego ostatni? Ostatni, jesteśmy ostatnim pokoleniem, ostatnim rocznikiem, który na tych osiedlach siedział, który jeszcze był przed erą komputerów.
Tak. Mhm. No, ja właśnie o to, o to, o to właśnie chodzi, jakby ten tytuł do tego nawiązuje.
O czym chcemy powiedzieć? Wspominamy to, jak to było?
Ja jestem rocznikiem, rocznik osiemdziesiąty piąty, ostatni rocznik, który miał osiem klas, yy, ominął cały ten bajzer z gimnazjum. Yy, I tak, no, z tego co widzę, te roczniki już nawet rok młodsze, czyli nie wiem, osiem sześć, bo mam też znajomych różnych w różnym wieku i no jest gdzieś tam jakaś przepaść. Ja to wszystko rozumiem, tylko że nie do końca oni często rozumieją mnie i te relacje face to face później zaczęły mocno zanikać. Nie wiem, z czego to wynika, może gdzieś tam, wiesz, w wieku piętnastu lat po prostu zmienia się nagle coś i zamiast się spotkać na podwórku i na ławce, zaczęli się spotykać na Skype'ie. Może tak jest, nie wiem, bo ja tak nie robię, nawet nie mam Skype'a, ale po prostu mam wrażenie, że dzisiaj to wszystko idzie w tą stronę wirtualnego życia. No. I ostatni krzyk osiedla, dlatego że ja i moje pokolenie i raperzy z mojego pokolenia jesteśmy ostatnim krzykiem osiedla, czyli ostatnim pokoleniem, które pamięta takie prawdziwe osiedla. No,
Ostatni głos daliśmy na tym osiedlu, można powiedzieć, że tam jeszcze brzmi.
no tak jest właściwie. No.
<laughs> Ale byliśmy trochę pokoleniem M T V z kolei.
Właściwego M T V, gdzie było music, a nie młodzież.
Mhm. Mhm.
Także no, wystarczy spojrzeć na ramówkę programów niby muzycznych, co tam się dzieje. Tam raczej jest mało muzyki, a więcej jakiś tam, nie wiem właściwie co to jest, zabaw, czy tam tak, co jest jakieś...
Pierdół.
No mija się to z muzyką w każdym razie. Yy, dlatego też nie mam w ogóle potrzeby bycia tam, bo to jest jakiś taki kanałowy show biznes, bym powiedział i
Taki trochę śmietnik chyba, nie?
tak, to jest takie, kurde, no to nie jest nisza, oni to próbują wypromować sztucznie, właśnie nie, bo nie wypromują moim zdaniem telewizji na kimś, kto jest promowany przez tą telewizję. Powinni brać ludzi, którzy są prawdziwi nawet w tym, co robią i mają jakąś charyzmę, a nie tam dziewczynę, bo ładnie wygląda, czy chłopaka, bo ma ładną grzywkę.
Nie o to chodzi, no wiesz. Ja, ja piękny nie jestem, a ludzie oceniają mnie za to, co robię, za moją muzykę i, i tak powinno to wyglądać chyba, nie? Tak mi się wydaje.
Ale mówiłeś właśnie, że w M T V y, fajne rzeczy były kiedyś. No i właśnie, a propos tego, jakieś y, twoje autorytety, polskie, zagraniczne, wiem, że słuchałeś hip-hopu francuskiego.
Tak.
Czy to cały czas trwa? No a, a autorytety tu nasze?
Yy, autorytety nasze, ale odnośnie M T V, no to wiadomo, że pamiętam te wszystkie, nie wiem, Beavis, Beavis and Butthead czy coś, to były... Yy, ja uważam, że to nie jest złe to, co się teraz dzieje, tylko po prostu uważam, że to jest głupie i to wszystko dąży do ogłupienia. Beavis i Butthead był takim yy, czymś, dziś też by to się odnalazło, tylko by musieli zmienić tematykę delikatnie, ale dwóch takich idiotów mogłoby swobodnie jakby funkcjonować w dzisiejszych mediach i myślę, żeby się to świetnie przyjęło, bo to był strzał w dziesiątkę, po prostu bekę sobie robili z wszystkiego, co tam leciało, byli mega idiotami.
Ikoną już teraz, nie? Mhm.
Dziś nie wiem, czy to by było takie śmieszne, bo przypuszczam, żeby się mogli dopasować do społeczeństwa, więc nie byliby aż tak wow. Ale no było, było parę rzeczy. Czym się inspirowałem? No kurde, inspiruję, inspiruję się wieloma rzeczami, nie tylko hip-hopem.
Mhm.
Słucham różnych rzeczy i muzycznie, że tak powiem, ta skala jest naprawdę no, szeroka, no nie wiem, jak...
O właśnie, właśnie. Zawsze tak trudno podać tego jedynego, nie?
Wiadomo, że hip-hop francuski od zawsze gdzieś tam ze mną był, od N T M, I M, po, nie wiem, Bubę, czy teraz te najnowsze rzeczy, S C H i P N L, Karis też słuchany nieraz ze Stanów, z tych młodych i starych, no to śledzę to wszystko na bieżąco.
Mhm.
Spoza, spoza hip-hopu to na pewno dużo słuchałem Rage Against the Machine, takiego mocniejszego grania. Lubiłem też Biohazard, to też trochę od mojego brata. Z kolei Zajawka, który grał na perkusji przez lata, Metaliki jakieś tam, no to wszystkie mocniejsze grania to lubiłem.
Czyli wszystko zaczyna się od rocka.
No, można tak powiedzieć, no, można tak powiedzieć, ale też kończąc gdzieś tam na Dianie Krall czy jakichś lżejszych brzmieniach i dużo ciekawych rzeczy wychodzi teraz, muzycznych, około rapowych, takich cloudowych, do końca nie wiadomo, co to jest, także nie, sprawdzam wszystko i mam wrażenie, że słucham dobrej muzyki z danego gatunku, bo to idzie wyczuć, co jest dobre i niekoniecznie to, co jest najbardziej wyhypowane i przehypowane, często jest fajne.
Zawsze. Zawsze. Mhm.
Także nie jaram się kolaboracjami typu Skrillex i Rick Ross, bo w ogóle nie trafia to do mnie, to jest zrobione, ale Justin Bieber ostatni jest dobry, no to muszę przyznać, że jest dobry, no.
Albo Justin Bieber ostatnio.
W kategorii pop jest dobry. No tutaj nie ma co jemu zarzucić, może tam sobie robić jakieś różne około muzyczne rzeczy, na najgorsze przypałowe rzeczy, ale muzycznie no No nie, jest niezły, jest niezły, jest niezły, no.
Nie wycinamy tego, nie? To teraz z kolei kto, co cię wkurza, co ci działa na nerwy, czego nie lubisz, komu mówisz oko?
Nie lubię. Czemu, <laughs> czego nie lubię? Długo bym musiał mówić, ale nie lubię kolejek w marketach po prostu.
No tak, w dwóch słowach.
W Chacie Polskiej na Sobieskiego mam, yy, jest, pozdrawiam te panie, które tam pracują, ale jest tam masakra po prostu. Za każdym razem jak tam wchodzę, to jest jedna kasa otwarta na, yy, i to jeszcze nie przy kasie, tylko w części monopolowej, więc jest masakra. No, tam się stoi czasami po dwadzieścia minut yy, w kolejce. Tego nie lubię.
Fajnie, a w ludziach?
Nie, nienawidzę w ludziach yy, takiej krótkowzroczności i świadomo- braku świadomości jakby, bo tym bardziej dziś, co się dzieje, jak patrzę w, no, na młodzież ogólnie, no, taką młodą młodzież i, i młodzież trochę starszą w wieku tam, nie wiem, dwudziestu paru lat, jakie mają nacjonalistyczne zajawki. Dziś w, w dobie tego całego syfu politycznego, ja to jestem antypolityczny, jakby nie chodzę na głosowanie nie dlatego, że, że nie chodzę, tak, tylko po prostu nie ma na kogo głosować i jeśli ktoś mi mówi oddaj głos na kogoś, bo, bo to jest, mam to w dupie, po prostu nie będę głosował, bo sam, sam, tam są same cymbały i nawet jeśli wydaje się, że ktoś jest okej, to później jest zweryfikowany szybko, bo łatwo mówić, to jest tak jak w muzyce, wiesz, jak jesteś w podziemiu, to łatwo psioczyć i, i wiesz, mówić coś niefajnego o kimś, kto już coś zrobił, no bo wiadomo, może mi ktoś wytknąć pewne błędy, ale ja mam za sobą dziesięć lat robienia muzyki i trzynaście w sumie albumów razem z iFam, więc gość, który nagrał przed chwilą pierwszą płytę, no co ja mogę o nim powiedzieć, jedynie, że jest szczylem, który jeszcze nic nie zrobił, więc y, to mogę o nim powiedzieć, a on, gdyby się skupił, to może o mnie coś powiedzieć.
Jest ci obojętne, co się dzieje?
I tak samo jest w polityce, bo ci, którzy wchodzą na scenę polityczną, no oni idą do roboty tak naprawdę. Już y, nie wierzę dzisiaj w gości, którzy mają misję y, zmiany świata i kraju. Nie, jakoś tego po prostu nie do końca, nie do końca to czuję. Natomiast ta cała polityka to nie jest mój świat i trochę jestem, wiesz, zdziwiony, jak nawet moi bliscy koledzy nagle, kurde, wychodzą w tych wszystkich orłach na klacie, śmierć wrogom ojczyzny. No spoko, no. Ale to nie jest moja zajawka, to mnie, to nie, nie, jakoś nie lubię tej takiej nienawiści na, i podziału na my i oni. Nie.
Właśnie mówisz, że zacząłeś już tworzyć właściwie jako nastolatek, no bo yy, chyba miałeś dziewiętnaście lat, jak to się już tak na poważnie gdzieś tam zaczęło. E, no i teraz takie pytanie, no komu możesz podziękować za to wszystko? W poprzedniej płycie już dziękowałeś. Mm, to jest okazja teraz właśnie, żeby podziękować.
No wiesz, wielu osobom ja też myślę o tym, co...
Kto ciebie? Mówisz, że jesteś self-made, tak? No ale ktoś jednak ciebie też stworzył, no.
Tak, tak. <laughs> Oczywiście, ktoś mnie, że tak powiem, wspierał w tym.
Dokładnie.
No na pewno, wiesz, rodzina, dom i to wszystko, to, no, to jakby cała baza, tak, skąd, skąd pochodzę i czy rodzice, czy, czy moja żona, dzieci, to wszystko mnie jakoś tam inspiruje, buduje i, i ukierunkowuje w tym, co robię. Także to na pewno i wiesz, ale jeśli chodzi o mu-, y, ruchy muzyczne i o to, co ja robię w muzyce, no to jestem self-made, bo sam decyduję o tym od początku do końca, jak ma wyglądać płyta, jak ma wyglądać okładka, co ma, jaka ma być muzyka, o czym ma być ta płyta. Także w tą stronę tak, natomiast życiowo wiadomo, że składam się Z, z większej ilości osób niż tylko ja sam. Yy, także no, wiele osób miało wpływ na to, jak jest, czy tam D J-e, czy producenci, czy jakieś porażki. No to wszystko tworzy mnie, tak? Tylko yy, no, największy wpływ ma moje najbliższe otoczenie na mnie. Mam tu na myśli właśnie moją rodzinę i dzieci, żonę i to, to, to jest to. Bo ludzie, jakby przyjaciół jest też kilku, yy, którzy na przykład są fajnymi filtrami, jeśli chodzi o muzykę, bo wysyłam im gdzieś to, wiesz, jak już nagram numer, to czasami komuś podsyłam, żeby przesłuchał sobie i ewentualnie yy, powiedział, co o tym myśli, a ja mogę to wziąć pod uwagę lub nie. Natomiast wiem, że oni mi będą to mówić szczerze, bo jest wielu, którzy przesłuchają coś i nawet jak im się nie podoba, to powiedzą, o kurde, kozak, no ale powiedzą, bo mają ten filterek, że to jest Paluch, wiesz. A dla tamtych jestem Łukaszem, więc nie mają problemu z tym, żeby mi coś powiedzieć, że coś im nie gra. I takich ludzi y, chciałbym mieć, wiesz, jak najwięcej koło siebie, którzy się ze mną nie będą cackać, tylko y, będą szczerzy i tą szczerość na pewno doceniam.
No właśnie.
A znam też wielu raperów, którzy lubią się otaczać takimi, brzydko mówiąc, liźdupami, którzy cały czas ich gloryfikują. Nie lubię tego i zawsze, wiesz, spychałem gdzieś na bok takich ludzi po prostu.
No właśnie mówisz o tym, że wpływ mają różni ludzie na ciebie, ale na pewno wpływ też ma na ciebie twoje dziecko.
To
I teraz pytanie, no on jeszcze dwójkę, dwójkę dzieci, które nie wiem, czy już coś tam oceniają, ale na pewno...
dwójka dzieci ma. Dwójkę dzieci. Tak, tak, słuchają utworów i słuchają płyt i wszystko. I młody ma siedem lat, syn Borys, a młoda Olga ma czwór, cztery lata. Także to jest pierwsza klasa i przedszkole. No młody to już tam no wszystko, on zna, już rapuje i rozumie, także...
Mhm. Ale zmiękczasz trochę swoje teksty, masz z tyłu głowy, jak coś piszesz, że kurczę, jednak oni...
To znaczy, wiesz co, nie. Właśnie staram się od tego odciąć. Jakby wiem, że summa summarum moja liryka jest dość, powiedziałbym, jeśli chodzi o wulgaryzmy, to są tam wulgaryzmy, ale ta, ona jest zdrowa, o, w ten sposób.
Mocno.
Tam nie ma jakiegoś syfu, że... Myślę, że to nie jest jakiś...
W przekazie samym, tak?
Tak, to nie jest jakiś yy, cios w moralność, że tak powiem, więc nawet jeśli mój syn będzie chciał słuchać utworów, które są z przekleństwami, to ja wiem dobrze, że on tych, yy, te przekleństwa będzie omijał albo cokolwiek, no tak, ma siedem lat, więc jeszcze nie ma siedmiu lat, ale, ale nie, nie mam takiej obawy i staram się właśnie od tego odciąć, żeby jak najmniejszy wpływ zewnętrzny miała na mnie muzyka, jakby mentalnie ma na mnie wpływ wszystko, ale, ale jeśli chodzi o, o muzykę, to staram się często odciąć od tego, co się dzieje dookoła.
Mhm. Mhm.
I wtedy jest w punkt.
No i twoja wytwórnia, nie tylko tworzycie muzykę, nie tylko tworzysz muzykę i ją robisz, no tam jest sztab ludzi, którzy to robią, ale też robicie, tworzycie ciuchy. Czy ty je sam projektujesz? Masz na to wpływ?
Nie, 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 nie.
Jak to wygląda?
Znaczy mam na to wpływ, jak wygląda. No właśnie tutaj jest, jakby doszliśmy do takiego punktu, że jestem decyzyjny i decyduję o wszystkim, co czasami mnie drażni, że może się tego nauczę, a może jeszcze nie mam w stu procentach takiego zespołu, żeby jakby powierzyć tego wszystkiego.
Mhm. Któremu może... Mhm.
A może się tego nauczę po prostu, ale jeszcze tego nie mam, że, żeby po, przekazać część zajęć komuś innemu.
Mhm.
To jest, przypuszczam, mój problem, i, ale to już zaczyna mnie na tyle męczyć i nie mam czasu na...
Ten perfekcjonizm taki? Ale to jest dobre, mi się zdaje.
No, znaczy oduczyłem się perfekcjonizmu już jakiś czas temu, szczególnie w muzyce, przy nagrywaniu czy coś. Stwierdzam, że jeśli Julas robi mix, master, to ja już jemu się tam nie będę um, za bardzo mieszał do tego, jak to brzmi i wszystko.
Mhm.
Po prostu zostawiam to jemu, bo wiem, zrobił mi tyle płyt, złożył wszystko i odpowiedzialny jest za brzmienie praktycznie każdego albumu, więc jemu to powierzam. Natomiast jeśli chodzi o ciuchy, mamy grafika, Wojtek Rakwalski jest tutaj projektantem tych wszystkich ciuchów.
Mhm.
Często jest tak, że ja daję jakiś pomysł i jestem, że tak powiem, copywriterem, który wymyśla jakieś hasło, a on jest od tego, żeby to ciekawie ubrać. Wiesz, no po prostu działamy razem.
Dobra, to muzyka, ciuchy, kuchnia.
No tak to wygląda. No. Kuchnia, tak.
Meksykańska kuchnia.
Gringo Bar, tak, w Poznaniu.
Mhm.
To jest oczywiście nie mój pomysł, tylko pomysł Bilona z Hemp Gru z Warszawy i w Warszawie są w tym momencie trzy Gringo Bary. My otworzyliśmy oddział, że tak powiem, poznański. No i rozkręca się to. Jesteśmy od kwietnia.
Ale to jest zamiłowanie do tej meksykańskiej kuchni, czy bardziej...
To znaczy tak, to wyglądało, to wyszło zupełnie naturalnie na zasadzie, że jeździliśmy, jeździmy w trasę co weekend praktycznie gramy. Teraz akurat mi się zaczął urlop miesięczny, ale jeździmy w trasę i zawsze nawet jak mieliśmy, nie wiem, trzydzieści kilometrów do, do, do Gringo Baru w Warszawie, to mówimy, słuchajcie, jedziemy tam, tam jest dobre, a później nie będziemy wiedzieli, gdzie coś zjeść, bo w karczma to nie, już dość.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale no i wjeżdżaliśmy tam, mówię do Bilona, mówię, ziom, no otwórz to w Poznaniu, to będzie przynajmniej gdzie co jeść dobrego, nie?
To sam otwórz, tak?
No on mówi, to dawaj, znajdź lokal i działamy.
<laughs>
Ja mówię, dobra, no i znalazłem lokal i jakoś otworzyliśmy to i no i działamy z tym wspólnie. Oczywiście tutaj duże wsparcie jest też mojej żony, mamy swoją ekipę i wszystko i lecimy z tym. No i czekamy, że tak powiem, na dalszy rozwój sytuacji. Na razie jest spoko.
A czy tu w ogóle uczysz się śpiewać? Bo coraz więcej gdzieś tam śpiewanych y, momentów w tych twoich kawałkach jest. Chodzisz jakieś lekcje śpiewu?
Nie, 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 nie.
Jak wygląda nauka śpiewania? Czy po prostu płyniesz z tym?
Po prostu jakby, tak jak mówię, słucham różnych rzeczy i staram się, ktoś to powiedział, że twoja oryginalność to jest suma inspiracji, także tak myślę, że to tak wygląda, że po prostu łączę to wszystko i mieszam w całość.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, jeśli ja sam słyszę, że to jest coraz lepsze, tak, tak przynajmniej, ale to też chodzi o technikę nagrywania i o pracę.
Mhm.
No, sam się tego nauczyłem, nie byłem na żadnych lekcjach śpiewu czy coś takiego. Kiedyś poszedłem, raz y, byłem na emisji głosu, y, bo miałem zapalenie strun głosowych dosyć poważne, jakieś tam zwiotczenie strun głosowych.
Mhm. Mhm.
Przestałem palić papierosy i w ogóle i tam no znowu wróci, wróciłem, tak.
A teraz palisz?
Ale mm, poszedłem tam, żeby sprawdzić, czy ja w ogóle dobrze operuję tym głosem, no bo to jest, kurde, moje narzędzie pracy, jakby nie było.
Mhm. Żeby nie przeciążyć się po prostu.
Tak, i okazało się, że nie potrzebuję tych lekcji, bo wszystko robię tak właśnie, jak powinno się to robić, tylko że o tym nie wiedziałem, bo nie wiedziałem, jak to się robi, <laughs> tak jakby z tej drugiej strony. No babka powiedziała, że właściwie tutaj nie mam czego uczyć, bo wszystko robisz właściwie, więc mówię okej, czyli skupię się na tym i jakoś to idzie. No.
I tak już kończąc powoli, klip, który nagrywałeś Oko, był nagrywany na Ratajach.
Mhm.
Czemu nie na Piątkowie? Dlatego, żeby się nie powtarzać, czy Rataje są jakieś...
Yy, wiesz co, tak, po, po pierwsze dlatego, żeby się mhm. nie powtarzać, bo już ten piątkowski rejon jest mocno obcykany i również u mnie na teledyskach.
Mhm.
Po drugie dlatego, że akurat w tym rejonie Rataj bloki nie są odnowione. Yy, jeszcze jest ta stara, szara elewacja.
Jeszcze?
Yy, także tak, tak to, tak to wyglądało. Oczywiście te jakieś tam ujęcia z drona czy coś, yy, na Piątkowie byśmy nakręcili dokładnie praktycznie takie same te ujęcia, ale to były tylko względy jakieś tam estetyczne i klimatyczne, żeby to pasowało bardziej do, yy, do klimatu teledysku i właśnie do klimatu utworu. Myślę, że wyszło spoko i też Smoła Studio zrobiła tutaj dużą robotę z teledyskami, bo w sumie zrobiliśmy razem trzy klipy do Szamana, do Gdybyś Kiedyś i do Oko. I jeszcze będzie klip do Bananów, który właśnie już jest cały wymyślony, scenariusz i wszystko, pomysł jest.
W Poznaniu też?
Tak, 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 tylko tam będzie już fabułka taka mała, no będzie ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie w styczniu. Od stycznia dwudziestego ruszamy dalej, w, znaczy ruszamy dalej, ruszamy we właściwą trasę promującą album Ostatni Krzyk Osiedla.
Mhm. Mhm.
Mamy już tam zabukowane, nie wiem dokładnie do kiedy, ale myślę, że około pół roku w przód granie. Zaczynamy w Bydgoszczy i, no i lecimy dalej jakby taką, no nie kulminacją, bo to będzie w, prawie na początku, ale taki jeden z większych koncertów, ważniejszych właśnie będzie w Arenie dwudziestego piątego lutego.
Arena właśnie. Dziesięciolecie?
Nie wiem, kiedy to pójdzie, nie wiem, czy to już mogę powiedzieć, kiedy to pójdzie.
Już niedługo możemy mówić, mówimy.
Niedługo to? Bo jeszcze nie poszła informacja oficjalna, ale no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent już jest wszystko właściwie dogadane. Właśnie Karis z Paryża będzie gościem tam specjalnym na tym, na tej imprezie. Także niewykluczone, że będziemy szli dalej w tą stronę taką współpracy z zagranicznymi raperami, którą zacząłem gdzieś na dziesięć przez dwadzieścia dziewięć i na pewno będę ją kontynuował na następnych albumach. Już zaczynam pracę nad kolejnym albumem. Na razie jeszcze nie mogę powiedzieć, co to będzie, ale już coś tam dłubię.
Ale w przyszłym roku możemy się spodziewać, że...
Raczej tak, raczej tak. Tutaj nie ma tam. Po prostu siedzę i robię cały czas.
Dobra, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Dzięki. Miło było poznać.
Dzięki.
Ogień, gdy dopadnie.
Ciebie chłód. Gdybyś kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szedł wciąż po twoich śladach, by przynieść ogień, gdy dopadnie ciebie chłód. Gdybyś kiedyś Gdybyś kiedyś.